Dzień dobry Państwu. Mimo że spędzamy większość życia w biurze, warto to życie sobie jak najbardziej uprzyjemniać, serwując sobie na przykład od czasu do czasu smakołyki nieoczywiste, takie, do których przygotowania potrzeba odrobiny wyobraźni i cierpliwości, jak na przykład dzisiaj, kiedy mam Państwu do zaproponowania prawdziwy smakołyk, nawiązanie do babcinej beztroski, a mianowicie gorące konfitury śliwkowe z białym serem. Mam wrażenie, że danie to uprzyjemni dzień bardzo wielu z Was. Proszę Państwa, oto śliwki. Każdą z nich muszę rozpołowić po to, by za chwilę je pokroić w nie najmniejsze kawałki. Chodzi o to, że jak nam się już konfitura w mikrofali zrobi, żeby nie była papką rozgotowaną w całkowicie, żebyśmy mogli wyławiać smakowite kawałki całych owoców. Oto 4 śliwki, a więc 8 połówek. Już za chwilę zamienię je w konfitury. Rozkręcam i zaczynam kroić. Każda śliwka na mniej więcej o takie kawałki, nie za wielkie i nie za małe również. Zaraz będą pokrojone.
Hey, me looking at me, me looking at me, me looking at me, me looking at me, ball. Yes, I looking from me screw, crystal ball, me ganja tree grows so tall, Palinda splashing all over the wall. Ain't, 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 ain't. Yes, me take me knife and me cut it up fine.
Oto twaróg, oto wspaniała konfitura. Możemy ją bezpośrednio polewać twaróg albo jeść z dwóch naczyń naraz.
Put some blem just to ease my mind. Row on the positive and the right hand side.
Na pewno dużo ciekawszy pomysł niż zwykły śliwkowy dżem.
No, openness alone. Burning the sense every time.
Życzę Państwu smacznego. Poczekam chwilę, aż wystygnie i zabieram się do jedzenia.
Promising alone, burn it every time.
Twaróg z gorącą, świeżą, śliwkową konfiturą.
Hey, them always tell me, say, drink and no drive.
Nawet w biurze można jeść takie pyszności. Smacznego.
They never tell me smoke and don't drive. So we can drive and smoke it right and.
Cudownie ugotowane śliwki. Jako że bardzo gorące, wyjmę je w ten sposób. Tak. Tak, nie no, strasznie fajnie. <laughs> Proszę Państwa, bardzo gorąca miska. Posłużę się tutaj wsparciem chusteczki.